Podkładka skończona. Oczywiście nie jakoś perfekcyjnie zrobiona, tak jak laserem, ale jest ok. Możemy grubość zobaczyć. Ta jest poliamidu, ta jest oryginalna stalowa. Zobaczymy, czy to nam tutaj wejdzie, czy nie wejdzie. No wchodzi, wchodzi, wchodzi. No. To jest 3 mm, tutaj mamy tak 1,5. No tak gdzieś z 1,8 może nawet. Zobaczymy, jak to będzie chodzić na tym. Wydaje mi się, że w Daxie jest też z tego materiału podkładka, z tego co sprawdzałem. No i fajne jest to uczucie jak stopka właśnie, tak sprężyście, jakby się na jakiejś sprężynie odbijała. Zobaczymy, jak będzie z tym. No. Na pewno będziecie potrzebowali do zrobienia takiego czegoś mini szlifierki lub takiego urządzenia wielofunkcyjnego. Ja mam akurat z Proxxona. Do tego kupiłem sobie jeszcze frez, papier ścierny i co jeszcze? No i jakaś tarcza, nie? Do cięcia, żeby jakiś kawałek większy wyciąć. No. Tutaj motorki. Taksik. I pawian.